mam widzę projektury drugiej strony i witam Was na kolejnym odcinku z Fortnite'a i z nowego sezonu. W dzisiejszym odcinku sprawdziłem dla Was wszystkie mity i w dzisiejszym odcinku potwierdzimy sobie mity i zobaczymy, jakie mity sobie się i jestem na customie. Jestem w ogóle z Xnex'u, czyli widzem takim, ale niestety nie ma widzę, mikrofonu, ale on będzie mi dostarczał nowe, fajne rzeczy. I słuchajcie, co tak naprawdę na dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj poznamy sobie kilka mitów, zobaczymy, czy one się potwierdzą i jeżeli taki to odcinku by się było nie zapisiecie w ziebku i gry będzie i widzimy. Mam ustawione full detale, ale niestety muszę to zmienić na średnie. Widzowie, ja po prostu nie. Mój komputer nie da rady, ja to nagrałam w ten sam dzień i po prostu mam o 60 fps, to już jest cokolwiek, słuchajcie. I słuchajcie, co tak naprawdę do Fortnite'a zostało wprowadzone? Widzowie, pierwszy mit. To jest jeziorko ze slurpem i widzę właśnie tak, oto tutaj mamy takie mini jeziorko ze slurpem, po którym jak wchodzimy, to powinniśmy dostać leczenie. Tak jest, dokładnie, dostaliśmy leczenie i... czy to leczy po ile? To liczę po jeden, czyli jakbyśmy byli tutaj 100 sekund, to byśmy dostali 100 HP. Także, no, słuchajcie, jeziorko tak naprawdę mamy i w sumie, słuchajcie, to tyle, także od razu lecimy do drugiego mitu. Także mit potwierdzony. Drugi mit, słuchajcie, nowe kaktusy w grze i słuchajcie, y, ogółem, czekajcie, bo ja tutaj jakieś kaktusy gdzieś widziałem, y, mamy nowe kaktusy w grze, które leczą po y, HP jakby, ale czy ja, jesteście znajdę akurat teraz? No właśnie, bo no, się, że ich nie znajdę i będzie miał problem, Też powinny mi znaleźć, czekajcie, y, no gdzieś tu powinny być, o, mamy, mamy jakieś kaktusa, dobra, mamy, sejcie kaktusa i czy to jest, sejcie kaktus nowy? Okej, okay, y, rozwalmy sobie tego kaktusa i... No mam 14, mam 44. Czyli tobie. Co? Tobie po 30 HP równo. I odra... czy się odrodzi jeszcze widzowie? Zobaczymy, jak to się tego zniszczy. możemy, czy to się odrodzi jeszcze odrodzi. Okej, okay, patrzymy, zajdzie. Myślę, że wydaje że na pewno tak. Bo tak jest. I dokładnie jak teraz użymy, to znowu leczy nas po 30 HP. Czyli tak naprawdę sejcie mit potwierdzony. Lecimy do, do trzeciego mitu. Nie wiem, ile jest mitów, ale jest dużo. Tak lecimy do trzeciego mitu. Nit, 6 y, mit to jeszcze fontanna nitro nas leczy. Słuchajcie, uwaga, zrzućmy sobie, czy on nas leczy. No niestety nas nie leczy, ale niestety nie leczy nas, ale mamy splinda, czyli nie leczy nas, czyli mit obalony. Y, w sumie myślałem, że powinien leczyć po troszeczkę ale niestety mit obalony, czyli nas nie leczy. Lecimy do y, czwartego mitu. Tym mitem to będzie chodzenie po wodzie. Tak jest, ja jestem mega zaskoczony, ale mamy chodzenie po wodzie. I teraz tak, jeżeli zrzucimy, wiecie, w Fortnite nie da się chodzić po wodzie, ale jeżeli rzucimy sobie, oto ten właśnie, y, jakby fontanny Nitro pod nogi, to będziecie, będziemy mogli chodzić po wodzie. Słuchajcie, rzucamy sobie to. I czy możemy? Ej nie, nie możemy. Ej, co? Powinniśmy chodzić po wodzie normalnie, czekajcie. O, na sprincie, na sprincie, ej, to jest przemocne! Ale i tak to nie możemy, dobra, czyli możemy na sprincie tylko chodzić, dobra. To lecimy na sprincie, sobie, lecimy na sprincie i czyli na sprincie widzowie, jak sami wszyscy się zauważyć, możemy chodzić po wodzie, czy to się widzę, kończy, także no na długo to tego tak naprawdę nie ma, czyli widzowie mit potwierdzony, lecimy do kolejnego mitu. Słuchajcie, kolejnym mitem to jest nowa mechanika bossów, jak sami wszyscy widzicie, nie spodziewałem się, ale w Fortnite autem takim jeżdżą, nowym autem i buzem bojowym jeżdżą tam, teraz nie powiedziemy, bo oczywiście jesteśmy tutaj, lecą tam, słuchajcie, bossy i tam się eliminuje bossa i tam się zdobywamy darion, także słuchajcie, mit potwierdzony, może macie zdjęcie tego, słuchajcie, na ekranie, jakiegoś tam skranczy coś, także mit, słuchajcie, potwierdzony, nowa, jakby to powiedzieć, mechanika bossów jest potwierdzona i troszkę mitów sobie ominęliśmy, ponieważ nie mamy jednej rzeczy, ale... I już do kolejnego mitu. <laughs> mitem, to jest nowa mechanika skrzynek do samochodów, i tak jest, dokładnie. E, mamy sobie, weźmy sobie do samochodu, i teraz tak, ja sobie tym samochodem pojadę, i jak sami wszyscy widzicie, tutaj na tym, yy, o w ogóle, xnex jest tutaj, yy, mamy tutaj takie coś jak wycie, wy, wieżyczka z granatnikiem, i co najlepsze, patrzcie, możemy widzowie tutaj to zniszczyć, żeby ktoś nie miał. Yy, Wymagane jest to z możliwością modyfikacji, i mogę to, do... co? Ej, nie, nie mogę. Dobra, już myślałem, że mogę. I słuchajcie, co się stanie, gdy w to wjedziemy? Ogólnie chodzi o to, że jeżeli to wjedziemy, to dostaniemy wieżyczkę z granatnikiem na górze. Dostaniemy pług, jedziemy i mamy pług. Widzicie i teraz tak, nasze auto jest o wiele szybsze i o wiele lepsze. Także no w sumie to słuchajcie to z takim no moda, nowa modyfikacja, no możemy to tak nazwać mamy nową moda, modyfikację. Także no mit słuchajcie jak najbardziej potwierdzony, także pamiętajcie, możecie komuś na przykład. A i co jeszcze najlepsze, że te oto właśnie skrzynki się słuchajcie odnawiają i one się widzowie respeł i jeszcze raz są, także one się odnawiają. Także mit potwierdzony, lecimy do kolejnego mitu. Czy kolejnym mitem to wow. będzie bueno. E, ni, nitro ręka, czyli to jakby ta mini młot Wersus, słuchajcie, wysokość. I teraz tak, mamy tutaj nitro pięści i teraz tak, jak ja sobie dobiorę, wybudowuję sobie słuchajcie tutaj ściankę i po prostu y, spadniemy i zobaczymy, y, żebym tak nie zginął, żeby nie było, że zginę. Słuchajcie, odpalamy i uwaga. I czy zginę? Nie, czyli dalej żyje, czyli mit potwierdzony, czyli jakby no nie spadamy i yy, mamy, nie mamy full dimension, także jeżeli możecie brać sobie te rękawice na Skybiza i robić po prostu taki oś siup i pyk. Także w sumie to tyle mit potwierdzony. Lecimy do kolejnego mitu. W tym widzowie jest, możemy strzelać prowadzący samochód. I słuchajcie, mamy tutaj samochód i mamy tutaj działko i teraz tak, ja sobie wziąłem, czy mogę strzelać? No mogę, ale nie, nie mogę. Nie mogę. Czyli tylko pasażer, czyli jako pasażer mogę strzelać, o! Tam jest ksneksu, czyli jako pasażer tylko mogę strzelać, ok? E, to jest bardzo ważne uwagi, także no, mit, widzowie, niestety, ale obalony, także lecimy do kolejnego mitu. Trudziała grata, czyli ja wystrzelę to i zobaczymy czy, yy, no czy, nie wiem, czy to się jakoś odbije, tak że wystrzelujemy do Xnexu, okej, okay, znaczy jakby niszczy. Okej, okay, czyli to potwierdzone, czyli jakby niszczy, tutaj nic nie zostało, ale tutaj zostało, także widzowie, czyli mit potwierdzony niszczy ściany. Ale czy zadaje damage? Chyba prawdopodobnie nie tylko, czy także no działa jak granat, tak można powiedzieć. Także idziemy do kolejnego mitu. mitem to jest nuka kola versus wysokość. I słuchajcie, zbudujemy sobie, słuchajcie, tutaj, żeby nie spadł. Mało takie coś i słuchajcie, wypijemy sobie kole i zobaczymy, czy jeżeli, jeżeli wypiję kole, to po prostu będę miał jakieś czy przeżyję. Także słuchajcie, no Sneksu tam nie ratuj, bo nie wiem, czy to przeżyje tak szczerze. Lecę tutaj, także uwaga, pijemy kole. Ok, pijemy kole, skaczemy. No niestety nie, czyli mit widzowie obalony, ale mam 25 hp w ogóle. Mit obalony, czyli niestety yy, no no nie bierzcie po prostu yy, Coli na Skybys, nuka Coli na Skybys, bo tylko pamiętajcie Yy, w sumie możecie brać to, tego, tego te młota, te nitro pięści, Także idziemy do kolejnego mitu, czyli mit obalony w tym momencie. Jedziemy do kolejnego mitu. Innym mitem, słuchajcie, so, to jeszcze medalion nas Sledge'u, Tak wiecie, mamy nowe medaliony i mamy medalion maszyniski i zejdzie so, twoja osłona automatycznie odeźcie czasem. I widzę, ja wiem, że tylko otłona, także... Ale ja mam właśnie full odsłony, ale widzę, może macie nagranie jakieś, ale to jest widzę potwierdzone, ale weźmy ten medalion. I on sobie naprawdę leczy, on nie kłamie, on leczy po 5HP, także mit potwierdzony, naprawdę musicie mi uwierzyć na własne słowo, mit potwierdzony, bo jestem na kastowieniu, jak mi zadać, także mit potwierdzony. Lecimy do kolejnego mitu. Kolejnym mitem to jest płynna jagoda plus wybijać. Jesteście kilka minutów ominąłem, ponieważ nie udało nam się tego znaleźć i bez sensu one trochę były. Było tam, że nitro, że płynna jagoda plus laszła daje nam większy wyskok. No oczywiście, że tak nitro nie. Także to Wam powiem i płynna Jagoda plus wybijać, czy ona nam coś desejcie, leczymy się i uwaga. Czy to nam cośkolwiek desejcie? Leczymy się i uwaga, leczymy! Ale mam laga, ty, zdecydowanie, no patrzcie odtąd do tamtą to jest słuchajcie mega mocno, także mit potwierdzony, czyli... ej, ściany mogę niszczyć w ogóle, dobra. E, mit potwierdzony i w ogóle, jeżeli chodzi o movement tej rękawicy, to ona jest wizja po prostu OP. I w ogóle mamy nowe auto i słuchajcie takim kolejnym mini event, mini mitem. Nowe auto w grze. tak jest, mamy nowe auto, czyli etnit Nitro. I one widzowie jest. Yy, w sumie git. Yy, tak one się zajdzie. Prezentuje jeszcze nie możemy, ale to jest yy, najnowsze auto i chyba najlepsze, jakie było do tej pory w Fortnite. Także jedziemy do kolejnego mitu, bo, yy, bo widzowie się dzieje. Także jedziemy do kolejnego mitu. Sidzicie, na szybko, czy Nitro i samochód nas przyspieszy, Sejcie lecimy i czy coś tam nam da. Okej. Okay. Ej, nie wiem, czy nie jesteśmy szybsi. Ej, nie wiem, nie wiem widzę, to jest takie pół na pół z tym mitem. No, moim zdaniem, o, troszeczkę jesteśmy szybsi. O, patrzcie, ej, no troszeczkę jesteśmy szybsi moim zdaniem, dobra, kolejny mit, yy, czyli mit potwierdzony, lecimy do kolejnego mitu auto mają nieskończone paliwo i słuchajcie, bo nam się już kończy strefa i tak jest, auto ma nieskończone paliwo tak jak to było kiedyś, także słuchajcie mit potwierdzony i słuchajcie, tam było niemożliwe zaznaczenie za typ palnika, ale czy palnik jakby leczy auto tak, to jest mit potwierdzony kiedyś był palnik, także hopę także mam mit potwierdzony, taki mini mit bez sprawdzenia, ale jest musicie mi uwierzyć, tak było i leczy auta palnik, także przechodzimy do kolejnego mitu Kolejnym mitem, słuchajcie, to jest te nowe auto, które zostało w strefie tam I one się tak mocno, te etny etnytyro, mogło mocno wjechać pod górę I to jest mit potwierdzony I chociaż tak, jeżeli chodzi pod taką mega, mega stroną, to jest mit obalony Ale pod taką zwykłą, to jest mit potwierdzony Ale pod taką mega, mega, mega wysoką, to jest mit obalony Także obalony I to jest mit bez sprawdzenia Kolejnym mitem, Xnexu, dawaj do strefy może, choć. Kolejnym mitem, słuchajcie, to jest to, że pociąg został wyłączony Tak jest, pociąg został wyłączony i znajduje się na tej miejscówce tutaj Niestety nie mogę wam zrobić. Nie mogę pójść, bo nam się kończy strefa widzowa, ale mit potwierdzony. No, pociąg został wyłączony, został zakopany. Może on powróci? Napiszcie w komentarzach, jak oceniacie, jaką oceniacie zejdzie. No i przechodzimy, zajdziecie, tak, tak do kolejnego mitu. I zajdziecie, kolejnym mitem to jest nielimitowana amunicja Fortnite. I czy to, to, jest, to jest prawda? Tak jest. Mamy medalion. No, nawet nam kiwa, że tak, z Mamy medalion, prawdopodobnie, tutaj na, na, na potwornym przyczółku, czy. E tu chyba mamy, o, na nitrodomie chyba mamy, nie? Na nieskończoną mamo. No, na Nitro Domie i słuchajcie, tam mamy nieskończoną ilość amunicji i to jest naprawdę 100% win. Jak je grałem, to nawet na szorstka pamiętajcie, czy macie nową parasolkę. W ogóle napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba ten sezon, będę przybierał serduszka I widzę, ja oczywiście nie mówcie, że, mm, i, że czemu mam taki poziom. Widzę, po prostu kupuję sobie poziomy, to jest wytłumaczalna rzecz. No i słuchajcie, tak naprawdę mit potwierdzony. I słuchajcie, tak naprawdę to słuchajcie, kolejny mit to jest nielimitowane Nitro. Fortnite. I słuchajcie, czy one jest nielimitowane? No niestety no, nie jest, jak sobie je rzucimy to patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, 18 no, 17, 18, także widzowie, jest nielimitowane, czyli yy, no, to balony, ponieważ yy, no, widzowie jest nielimitowane i coś tutaj jeszcze mamy, chyba nie, dobra, słuchajcie, przechodzimy do kolejnego mitu, tutaj już tak bez słuchajcie, kolejny mit, słuchajcie, i tak naprawdę widzę, z kolejnych mitów to tyle, yy, ale jeszcze jest jeden mit, który zobaczycie w lobby, także widzę, widzimy się w lobby i zaraz się, słuchajcie, widzimy. My już jesteśmy w lobby i jeszcze mamy dwa mity, pierwszy mit zapomniałem wam powiedzieć, jeżeli mamy yy, nitro, czyli tu fontannę Litro, możemy rozwalić ścianę jak będziemy mogli watrywać do boxa, także to jest kolejny mit potwierdzony, nie potwierdzam tego tutaj, ale jest to potwierdzone. Słuchajcie, i ostatnim mitem, czyli chyba z 20. nie wiem ile tych mitów jest, Słuchajcie, wejdziemy sobie w sklep i w zakładkę na przykład sobie wejdziemy w żółwie z żółwie na przykład ninja zestaw N. I teraz tu widzowie mamy tak. Ten przedmiot zostanie usunięty ze sklepu 27.05.2024 roku, czyli 27 maja 2024 roku o godzinie 2 twojego czasu lokalnego, yy, czyli w Polsce. Yy, no i słuchajcie, yy, tu mamy na przykład 27, tutaj na przykład mamy... No dobra, no bo tutaj te żałe żółwień, ja na przykład on zostanie usunięty 25, czyli już jutro widzę premierowy lewiskamin. To kiedy ja to nagram, bo ja już nagram tego samego dnia, kiedy serwery były. Także widzowie, powiedzmy, że mamy mini informacje, odliczanie do sklepu, kiedy jakiś skin skończy się albo... No, albo może będzie kiedyś tak, że będzie zakładka i ona nie będzie dostępna i będzie tak opisane, to za jeden dzień i będzie może ukryć, że będzie kłódka, nie wiem. No i słuchajcie, to na to z dzisiejszych mitów, jeżeli takie odcinki się nie zapiszcie się w żabki, bo te będą być, bo 700 słów. oczywiście tego, dzięki za pomoc, oczywiście w nitach widzowie. No i co, widzimy się w kolejnym micie, napiszcie jakiś sens, teraz odcinek, czy tylko nowe mityczne bronie, albo tylko nowe medaliony, napiszcie i trzymajcie się, albo nowe bronie, trzymajcie się, do następnego odcinka i siema!